Siemanko, z tej strony Szyrle12 i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. Dzisiaj, między innymi, wzmocnimy sobie trochę bohatera, dodamy trochę umiejętności, zagramy sobie pojedynki ligowe, T i T, odbierzemy bohaterskie nagrody, no nagrodę za te bohaterskie czyny, które właśnie już zrobiłem. I pozdrawiam oczywiście osoby, które piszą komentarze. Jest to między innymi, momencik, nick muszę sobie przypomnieć. Jest to Cyrex i Flexi It, więc bardzo, bardzo was pozdrawiam. Pozdrawiam ogólnie wszystkich, którzy pisali do mnie wiadomości, te prywatne. I właśnie zauważyłem, że mój przywódca odszedł, także myślę, że my też chyba usuniemy się z tej drużyny. Wiecie co? Chciałem sobie założyć drużynę, ale myślę, że nie mam w ogóle pomysłu na nazwę, więc napiszcie w komentarzach swoje propozycje, jakąś wybiorę, która będzie mi odpowiadać i będzie fajna. Także przechodzimy dalej. W ogóle poza nagraniami trochę sobie pobijałem levelu 2 albo 1 przebiłem. Teraz mamy ogólnie 15, jeszcze 5 i odblokowujemy strefę numer 3. No właśnie, czekam na te wasze propozycje. Trochę muszę sobie poczekać, bo nagrywam teraz do przodu. Jeszcze wy nie widzieliście na pewno tego odcinka. Także wbijamy dalej. Ale dobrą misję teraz miałem. Za 4510 doświadczenia, no to było coś. Lecimy dalej, dobra. 8 energii, 2200 doświadczenia, więc powinniśmy wbić już kolejny level. Tutaj sobie zbieramy. A nie, mamy tu wszystko pełne. Co muszę osiągnąć co najmniej 18 level? Kurde, no to tak trochę słabo. Rozbudujmy chociaż to pomieszczenie. Okej, tu nie mogę, tego nie mogę rozbudować. No to trudno się mówi. Zaatakować kogoś mogę? Mogę, to sobie chociaż popatrzymy na walkę. Tą wygram. No lecie, wygrałem. I co teraz? Popatrzmy sobie ranking w ogóle. O, już jestem na 29 Chciałem powiedzieć 29 miejscu. 29 924 to jest moje miejsce w rankingu. Ale teraz się motam. Ale dobra. Mieliśmy sobie zrobić te walki. To robimy tą. Ok, i wygramy? Oczywiście, że wygraliśmy. Coś, co zdarza się ciągle, nie? Wygrywamy. Oczywiście żartuję. I już są za dobrze na mnie, więc zrobimy sobie tutaj, zmienimy przeciwnika i będzie ktoś słabszy. A, tak myślałem. No dobra, spróbujemy z tym. Spróbujemy z cukier 4-5 i czy wygramy? Czy wygramy, to jest pytanie. No, widzę, że będzie ciężko. Chociaż mam 36% na uniknięcie ciosu, a on ma ile? 2. No jak on uniknie, to jest szansa 1 na 50. No i co, przegrałem. No dzieje się to co zawsze, czyli przegrywam te walki. Ale kurde, no nie mam na to wpływu. Dobra. Jeszcze raz. Tą trzeba teraz wygrać. Jak tej nie wygram, to teraz nie wiem co się... No dobra. Chciałem się o coś zakładać, ale... Dobra, wygraliśmy. Mamy tutaj też kogoś do zaatakowania? Mamy, dobra. Zaatakujemy Mateusz Gawilczyk. Wygramy? Tak jest. Wygraliśmy. Mało honoru, ale najważniejsze na początku są wygrane. Paula niepokonana też. Wow. Dzieje się coś, co zdarza się też bardzo rzadko. Dobra, Stachu 2, 3, 2, 3, 4. Jak nie wygram tej walki, to po prostu uznaj, że dałem ci wygrać. Dałem ci wygrać, Stachu. Mój tutaj przyjacielu, jeśli oglądasz, pozdrawiam, nie? A nie wiem, czemu w ogóle nie ten. Nie dało worków do włosów, przynajmniej widziałem. Dobra. Teraz sobie zrobimy jakieś bohaterskie czyny. 30 energii dostałem. To zrealizujmy już. Co mi tam? Misja zrobiona. Jeszcze nie, jeszcze nie. To co by sobie tutaj porobić? Dwa razy odbyty trening, to za chwilę zrobimy. 8 na 10 wygranych pojedynków. Jest. Muszę teraz dwa wygrać. I będzie odznaczenie. No to. Muszę po prostu wygrać. Także Mati 606, zobaczmy. Muszę wygrać z tobą. Muszę z tobą wygrać, Mati. Dwa razy. No sorry, ale muszę to po prostu zrobić. Jeden i drugi będzie odblokowanie kolejnego czynu bohaterskiego. 63 honoru i mamy to. Ok, dostaliśmy jakiś fajny przedmiot chyba. Teraz sobie go sprawdzimy. Plus 9. Minus 30 inteligencja.
No teraz się zastanawiam, czego użyć. Nie jestem przekonany. No dobra, zostawię sobie go jeszcze, na razie mi nie jest potrzebny. Nie będę go sprzedawał na razie. Jeszcze coś możemy sobie zrobić? 1 na 2 odbyt spotkanie z agentem. 9 na 10 przegranych pojedynków. No to <laughs> jesteśmy bardzo blisko tego. Lecimy dalej. 4 na 5 dni aktywny. No to jutro jak wbiję, to znowu będzie oznaczenie. Potwierdź swoje konto. O wiecie, potwierdzę swoje konto. Tylko później 80 na 100 punktów umiejętności. I to jest do zrobienia. To jest do zrobienia, ponieważ potrzebuję odrobinkę tutaj coś z tego właśnie z lumpeksu i tylko sobie na chwilę zamienię. Tylko sobie na chwilę zamienię i zobaczcie, podzieje się magia. 100 na 100 będzie umiejętności. Tutaj sobie doładuję i mamy oznaczenie. Dobra, i już można sobie zmienić, bo to było lepsze, to w sumie było gorsze, można sprzedać. I już mamy 100 na 100 punktów umiejętności, tak to właśnie. I jedna oponka, dziękuję bardzo uprzejmie. W ogóle możemy sobie kupić ten broń do rzucania nową. Okej, kupimy sobie. Jest tutaj coś ciekawego takiego. No nie wiem, plus 17. No dobra, wiecie co, kupmy to. Bo to plus 17 to już taka różnica to może być. Wpaść. Skończy się misja i chyba będziemy kończyć. Tutaj już zobaczymy, czy się rozbudowało. Się zbudowało. A jeszcze nie mogę tutaj. Dobra, 2 minutki. Atak robotów. Jeszcze coś? 2000 na 2000 zebranych punktów. Znaczy zebranego z Zeronitu. Tutaj znowu mi ktoś zaatakował. No dobra. No to okej. I myślę, że sobie jeszcze tutaj popatrzymy na ranking. Top 10 zobaczymy, czy coś się zmieniło. Hames 9-7, wszyscy czempioni, wow. Nie wiem, czy dokopię się kiedyś w top 100 być. Przynajmniej na tym PL-u, bo na poprzednim byłem. Dobra, wydaje mi się, że już chyba nie będziemy musieli czekać na koniec misji. Ja sobie to zrobię poza nagraniem, bo już widzę, że długo trwa odcinek. Także mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Piszcie w wiadomościach prywatnych albo w komentarzach, jaką zrobić nazwę drużyny, bo zakładam sam. Także wiecie już co robić, napiszcie komentarz. Do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!